Siemano, witajcie w kolejnym odcinku, witam was w 2024 już. Wybaczcie, że tak długo odcinków nie było. No, ale dużo prywatnych spraw było. No, ale teraz jestem. Ale przy okazji mam kota, może nie widzicie teraz, ale... Chodź, Pimpuś. Pimpuś się nazywa. Chodź tu do mnie. Dzień przed świętami przyszedł do mnie. O! Chodź, wariacie. Chodź, pokażesz się do kamery. Bo ja nagrywam, wiesz? No chodź, nie krępuj się. Czekajcie, zawabię go. Wybaczcie, że tak długi wstęp. Wracam na kanał, jeżeli oczywiście nie na stałe, to będzie to chociaż jeden filmik w tym roku. Ale zaraz będzie muzyka, tylko oczywiście muszę tego gościa specjalnego kotka pokazać. Chodź, Pimpuś. Idziesz czy nie idziesz? Bo ja nie mam czasu. Czekajcie chwilę, bo to może trochę potrwać. Dobra, chyba będę miał już go. O, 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 o. Nasz gość specjalny Pimpuś. Mój piękny słodziaczek. Oj, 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 oj. <laughs> Ucieczka? No dobra, leży. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał mi nagrywać. Oj, odłączyła się ładowarka. Ale dobra. Dzisiaj zaczynamy kolejną część muzyczną. No i zaczynamy całkiem nowa bajka. Mówili, że nie kłamie tutaj nikt. Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia. Mówili tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieję trwa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, no patrz, nikt nie skarży się mamie. Co jeśli możesz zmienić coś od tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas. Nadzieja trwa i tu wszystko jest możliwe. Zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Wyobraźni toń, w niej ukryty głos, zbudź ze snu. Coraz więcej w nas sił, by zburzyć mur. To już czas na nową bajkę. Usłyszałem już tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moim zdanie, mówisz, wszędzie boki na smoki, nawet widzę moje pracy, portfel, biały but, popatrz. Pomoc cały świat, by kochać, bawić się i spać. Ja latam, zmieniam grę i tańczę. Witajcie w naszej bajce. Dobra, lecimy z następną pioseneczką. Chwila, podłączę telefon. Intensywne ładowanie. Kurwa. Pardon. Tego typu. Wchodzimy teraz. Co my tu jeszcze mamy? O! Werba i Sylwia Przybysz, to dla ciebie pragnę żyć. Dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być.
Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. Nasza miłość będzie trwać już. Nie zagrozi tej miłości, będę bronić jej kochanie mimo trudności. Nie patrząc na ryzyko, burzom podołam, nie poddam się, bo jesteś wszystkim, co mam. Są tacy, co mówią, że nic z tego nie będzie. Wy nie rozumiecie i niczego nie wiecie, my robimy swoje, idziemy drogą własną, a wy możecie żyć sobie swą ignorancją, bo naszych uczuć nie zniszczy nikt, więc głupie komentarze są jak woda na młyn, wiesz? My pokażemy wam, że możemy wszystko, choćby jakiś wróżbita nazwał to pomyłką. Swojej szklanej kuli widzi tylko swoje odbicie, wątpię, żeby wiedział, co przyniesie nasze życie. Przecież mamy własną wolę i szczere uczucia. Żegnam wszystkich, którzy chcą pouczać, to dla ciebie pragnę żyć. Chcę przy tobie zawsze być, nic już nie zagrozi nam, nasza będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. Nasza miłość będzie trwać. Była sobie królewna i książę, to bajka o nas pisana do książek. Królewicz bohatersko zdobył rękę damy na królewskim dworze. Przez tydzień bawili się poddani, zaczyhało na nich. Książę bezwaleśnie się rozprawił. Żywności do dziś legendy tworzą, że to dzięki miłości nikt nie wtrąci w historii prawdziwość. Takie cuda czyni serca osobliwość, to niezwykły miłości fenomen. Nie jeden napotkany wywołuje tę przepowieść. Potrafi niepospolita potęga magii. Jeśli naprawdę kochasz, możesz zło dematerializować. Żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. To dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Nic już nie zagrozi nam, nasza miłość będzie trwać. Nasza miłość będzie trwać. Kitek, zostaw. Kot żre chusteczkę, no. Trzymajcie mnie, bo się zaraz... Czekajcie chwilę, zaraz poszukam następną pioseneczkę. O, będzie dziarma, chłopaki płaczą. Z tekstem, żeby nie było. Żebym miał pewność, że dam radę.
Sobota wieczór, lato w Polsce, w przerwę mam w trasie, w głowie mam odwet, już piąty dzień jesteś ghostem, że dajesz lajka pod postem, ziom. Nie prowokuj mnie proszę, w sensie z prosem. Blokuję profil, dzwonię po opcję, ściągam dla niego spódnik przez Moncler. Tańczę na róże jak spod latarni. Cieszę się chwilą, leję Bacardi. Mógłbyś tu być, ale ja z żonkami na bani. Nasze love story jak Megan i Pardi, a, świecę, szukasz, że znajdziesz dziewczyny jak ja, a, zobaczysz mnie tylko, gdy pójdziesz spać. Na policzku łza, oj kochanie, znajdzie się kolejna głupia nad ranem, chłopaki płaczą, dałem ci 5 minut, ha, nie ma za co, a, ze świecą szukasz, nie znajdziesz dziewczyny jak ja, a, zobaczysz mnie tylko, gdy pójdziesz spać. Na policzku łza, oj kochanie, znajdzie się kolejna głupia nad ranem, chłopaki płaczą, dałem ci 5 minut, ha, nie ma za co. Oko za oko, serce za serce, łezka za łezkę. Czujesz coś do mnie naprawdę? Ha. Wyślij pineskę. Skończ tłumaczyć, że nie ma już czasu, jesteśmy w tym samym biznesie. Wspólni znajomi, widzeni siebie ze śladem świnki na dresie. Don't save him, he don't wanna be saved. Huh. He don't wanna be saved. Powiem w kółko, gdy liczę cash. Jan trzeci, Sobieski, mój nowy crush. Się do łez, kupuj mieszkanie, w tle czarny bez, a ty na wyjętej spelunie czekasz na to, co pozwoli ci szef. Ze świecą szukasz, nie znajdziesz dziewczyny jak ja, a, zobaczysz mnie tylko, gdy pójdziesz spać. Na policzku łza, oj kochanie, znajdzie się kolejna głupia nad ranem, chłopaki płaczą, dam ci 5 minut, ha, nie ma za co, a, ze świecą szukasz, nie znajdziesz dziewczyny jak ja, a, zobacz mnie tylko, gdy pójdziesz spać. Na policzku łza, oj kochanie, znajdzie się kolejna głupia nad ranem, chłopaki płaczą, dam ci 5 minut, ha, nie ma za co. Następną szukamy. O Boże. Się samo już włączy wszystko. Też będzie z tekstem. Coś od Sokoła, tylko jeszcze grał WWO. Czyli WWO interesy, o ile mi się uda. Nie halabardy, tylko interesy chciałem. Sorry mordy.
Jak wy do nich, nie jesteś kurwa biznesmenem, co? Nie jesteś z WWA, tak jak WWO, nie masz głowy do nich, nie jesteś kurwa... O! Co się stało? Wybaczcie, mały error był. Zaraz wrócę, bo tutaj... No co? Nie jesteś z WWA, tak jak WWO, takie czasy, bo to Polska, nie pierdolona globalna wioska, tylko centrum Warszawy, ulica Marszałkowska, z Warszawy, tutaj to miasto zabawy, centrum kultury, tylko centrum biznesu. Nie da się tu żyć i nie robić interesów. W biurowcach sekretarki dbają o swych prezesów, na osiedlach szelest stresów, hip-hop, wszystko szybko, czas stop, jak w agenturze płać, będzie dłużej, płać, potęgi wszystko mogą dać, płać, jak chcesz jechać, nie czekać, chuj wie na co, jak ci wszyscy co nie płacą, ale za co władzą, przydatki, skąd wziąć pieniądze na leki dla biednej matki, chuj w dupę, liderom rządzącej partii, płać podatki i tak sam będziesz się martwił, wiesz pan, przecież bywa luźny kryzys, rozumiesz, jak musimy mieć tyle, dawać mi przyjemność dla układanka różnych warstw, czy nasze dzieci rosną. Dobra, powiem tak, kawałek zaśpiewałem, ale nie idzie. Dobra, lecimy z następną pioseneczką. A zanim się tej nauczę, to jednak trochę minie. Kurwa. Szukam, szukam i nie mogę znaleźć. Czekajcie chwilkę. Dobra, będzie coś... Będzie piosenka, która się nazywa Always Be There od Jonas Blue i Louise Johnson.
Always be there for when you need. I'll be your comfort when you're down. You've been strong, strong for way too long. I can be the one when you have doubts. Never ever gonna let you go. Never gonna be alone, even when the world starts to fade. I know you wanna hide it on and carry on. No, no, something wrong. You gotta believe when I say, trust in me, 'cause I'll always be there. I won't leave, no, I'll always be there when you need shoulder for your weakness. I will always be there, la la la. I will always be there, la la la. Always be there when you need a shoulder for your weakness. I will always be there. Call my name, it's never too late. I'll drop everything and come to you. Day and night, I'll be by your side. Tell me all the things you're gonna do. Oh, you're never ever gonna let you go. Never gonna be alone, even when the world starts to fade. I know you wanna hide it on and carry on. No, no, there's something wrong. You gotta believe when I say, trust in me, 'cause I'll always be there. I won't leave, no, I'll always be there when you need a shoulder for your weakness. I will always be there, la la. I will always be there, la la la. Always be there when you need a shoulder for your weakness. I will always be there, la la be. Said I will always be. Said I will always be. Whoa, I will always be there. Oh yeah, always be there. I'll always be there, la la la. I will always be there, la la la. Always be there. Love you need a shoulder for your weakness. I will always be there, la la la. I'll always be there, la la la. Always be there when you need shoulder for your weakness. I will always be there. Zobaczymy, co tutaj teraz mamy.
Spróbujemy Kylie Minogue, Padam, Padam. Żeby nie było, ja z tekstem czasem śpiewam też. Właśnie. You look like fun to me. You look a little like somebody I know. And I can tell you although you said I'll be in your head all weekend. Shivers and butterflies. I got the shivers when I look into your eyes. And I can tell you you're all in, 'cause I can hear your heart beating. Padam, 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 padam. I hear it and I know. Padam, padam, I know you wanna take me home. Padam, and get to know me close. Padam, padam, when your heart goes padam, padam, I hear it and I know. Padam, padam, I know you wanna take me home. Padam, and take off all my clothes. Padam, padam, when your heart goes padam. This is crowding up. I think it's time for you to take me out this club. And we don't need to use our words. Wanna see what's underneath that t-shirt. Shivers and cold champagne. I got the shivers every time you say my name. And I can tell you you're all in, 'cause I can hear your heart beating. Padam, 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 I hear it and I know. Padam, padam, I know you wanna take me home. Padam, and get to know me close. Padam, padam, when your heart goes padam, padam, I hear it and I know. Padam, padam, I know you wanna take me home. Padam, I get me from my clothes. Padam, padam, then your heart goes padam, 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 padam.
Chwileczka, zaraz tutaj znajdziemy kolejną pioseneczkę. Muszę sprawdzić tylko, czy mam tekst. Aha, muszę wyśpiewać z pamięci. Patrzcie, ale nie mogę znaleźć długo piosenki, więc trochę będzie ciszy. Dobra, będzie Pono, Żelazna Wola. Aha, tylko że gdzie jest ta wersja ze słowami? Patrzcie, momento jeszcze. Chwilka, chwilka, bo nie mogę znaleźć. Dobra, będzie jednak co innego. A co to zaraz zobaczymy.
Może mam tyle tych piosenek, że nawet nie wiecie ile, że ciężko się zdecydować na jakąś. Szukamy, szukamy. Gdzie jest ta piosenka? Zobaczcie, momento. Po raz kolejny. O, Morskie opowieści spróbujemy. Chociaż kawałek, bo i tak już sporo nagrywam. To na zakończenie będzie.
Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Łej, ha, kolejkę nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Łej, ha, kolejkę nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Bajba to jest morski środek, sztom doradca dmucha, więc cierpi kraj na niedostatek morskich opowieści. Łej, ha, kolejkę nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Łej, ha, kolejkę nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Nie wiem, czy to nie będzie to wszystko. Raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, wsypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Łej, ha, kielichy nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Łej, ha, kolejkę nalej, łej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Dobra, chyba będzie wszyściuteńko na dzisiaj. Także do zobaczenia, miejmy nadzieję, jeszcze w jakimś odcinku. No i przepraszam was jeszcze raz za to, że tyle nie nagrywałem. I życzę miłego oglądania. Oraz zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, wciśnięcia tego czerwonego guzika, komentowania, łapek w górę oraz oczywiście udostępniania. Im więcej nas, tym lepiej. Tym większa motywacja będzie w ogóle, żeby nagrywać. Bo to też jest inna kwestia. Jeżeli wy nie subskrybujecie, ja nie mam motywacji. Jeśli wy subskrybujecie, jest motywacja. Także subskrybujcie jak najbardziej, udostępniajcie kanał, polecajcie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się rozgadywał za dużo, więc trzymajcie się i do zobaczyska. Cześć.